Dzień dobry. Tu Jacuś i Kubeq. Dziś przygotowaliśmy dla Was top 10 Eurowizji 2021. Zapraszamy do oglądania. Na 10. miejscu w naszym rankingu uplasował się Cypr. Fajna piosenka i zasłużyła na top 10 nie tylko w tym rankingu. Na 9 miejscu Azerbejdżan. Fajna i skoczna piosenka. Nie mamy żadnych zastrzeżeń. Na 8 miejsce wskakuje Malta. Bardzo fajna piosenka. Tyle w temacie. Na 7 miejscu w naszym rankingu jest Finlandia. Bardzo fajna rockowa piosenka. Zasłużyła na takie wysokie miejsce w konkursie. Na 6 miejscu w naszym zestawieniu znajduje się Ukraina. Ta piosenka była jedną z lepszych w tym konkursie. Na 5 miejsce całkiem zasłużenie wskakuje Grecja. Bardzo nam się podobała ta piosenka. Nie rozumiemy, czemu jedynie 10 miejsce w finale. Na 4 miejscu Islandia. Bardzo kreatywna piosenka. Spodobała nam się. No i pozostało nam tylko top 3. Na 3 miejscu Francja. Bardzo fajna piosenka. Tekst też konkretny. Lubicie zaskoczenia? To dobrze, bo na 2 miejscu znalazły się Włochy. Bardzo fajna piosenka. Być może za niedługo rock i roll będzie dosyć modnym gatunkiem na Eurowizji? I na pierwszym miejscu Szwajcaria. Według nas najlepsze wykonanie na Eurowizji. W tej piosence też ten tekst jest konkretny. To nam się podoba. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Siema.